Współpraca gminy Tarnów Opolski z gminą Chrząstowice dała nowe możliwości piłkarzom Unia Raszowa-Daniec. W Raszowej odbyło się uroczyste otwarcie nowo zmodernizowanego boiska sportowego.
Murawa spełnia pewne warunki, zaplecze też spełnia warunki. Można tu dobrze potrenować, można tu się też dobrze i spotkać, pointegrować.
To jest taki trochę specyficzny klub, dlatego że łączy dwie miejscowości, miejscowości w różnych gminach. Ja również się cieszę, że to boisko powstało, ale to trzeba powiedzieć dzięki zaangażowaniu właśnie tutaj tych, którzy w tym klubie chcą działać, dzięki zarządowi i tym takim zapaleńcom możemy dzisiaj podziwiać tą murawę.
Prawie 2 lata ciężkiej pracy tutaj lokalnych działaczy. Widać cały ten efekt pracy i ja muszę powiedzieć, że moim takim mottem jest, jeżeli ktoś się angażuje, na pewno na tyle, ile możemy, nie odmawiamy tutaj wsparcia finansowego.
Piłka nożna to pasja, którą warto pielęgnować, aby osiągnąć wymarzony cel sportowy, czego dowodem jest Jerzy Brzęczek, selekcjoner reprezentacji Polski w piłce nożnej.
Zazdroszczę takiego boiska, takiej nawierzchni. Jak ja zaczynałem, będąc małym chłopcem, mając 6-7 lat, takich warunków nie mieliśmy. Tak więc ja gratuluję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że taki piękny obiekt powstał. Życzę wytrwałości, pasji, no i przede wszystkim zachęcam młodzież do tego, żeby korzystała z tego, żeby trenowała, żeby uprawiała sport, nie tylko piłkę nożną, bo myślę, że to jest bardzo ważne dla każdego z nas, a w szczególności w takich mniejszych okręgach, jeżeli chodzi o to krzewienie sportu.
Po przecięciu wstęgi oddano symboliczne strzały.
Pingui jest! Gol!
Klub powstał jako LZS Unia, jako LZS Daniec w 1968 roku. Jako LZS Daniec. Później nastał taki pomysł nasz i tutaj z działaczami LZS Raszowa w 2005 roku o połączeniu tych naszych klubów, gdzie klub z Raszowy był jak gdyby, powiedzmy, w zawieszeniu takim, no był klub zawieszony w sensie, że nie grający, tak? Dlatego mogliśmy się połączyć i miało to korzyści jak gdyby podwójne, bo czerpanie dofinansowania z dwóch gmin. No i to było naszym największym celem, żeby takie dofinansowanie dostać. No i jesteśmy tutaj na takim pięknym obiekcie, gdzie obydwie gminy mają w tym swój udział.
Podczas otwarcia boiska nie zabrakło podziękowań dla tych wszystkich, którzy wspierali klub w dążeniu do powstania tak pięknego obiektu sportowego.